Co jest? Coś mi bije. Co jest? Co psychopata, no. No, jak ktoś teraz leci na Meksyk, to nie wiem. Z tego miejsca wiem, jak perfekcyjnie lądować na Meksyku. Mam nadzieję, że da radę. No, perfekcyjnie. W sensie, no ten domek niższy. Aktualnie mogę przyjechać sobie tu i później zlutować Meksyk, jeśli nie ma typów. Nie, nie, nie złapałem się. Jeszcze żaden typ nie leci tutaj. Przyleciał, bo widzę już. Niesamowita sprawa, co nie? Dać mi z tym gównem. Gdzie ten typ jest? To jest dobre pytanie. Gdzie ten typ? Jezu, mam opóźnienie jakieś. Ginę. Ginę jak... Albo nie. Jezu. Jakie to stresujące, no.
Jakąś apteczkę muszę znaleźć. Miałem tu jakąś apteczkę? Nie pamiętam. Nie chyba. Dobra, git. Pojedynek wygrany. Tyle dobrego. Są bandaże. O, apteczka. Ojku. To było stresujące. Kolejna apteczka. O, uuu, lala. Tak to można żyć. 43 osoby. Czyli połowa się wywala na starcie w tej gierce. Okej. Coś tu ciekawego jest. Pytanie, czy ja potrzebuję jakiejś konkretnej rzeczy. Tutaj byłem. To wygląda jak zlutowane. W sumie bym zamiast kewów to wziął. No, skrzyneczka jeszcze jedna. To jest gówno. A dobra. Weźmy to gówno. <laughs> Spraw to gorące gówno. Ło, 4 ice strike'i. Essa. Tutaj jest, to jest splash. O kurde. Nie, biorę to za splasha. Splash jest OP. No, jakie ity tutaj leżą i ja cię kręcę. I digielek tam był. Ale digielek imo kałaszek lepszy. Ulala. O panie, żyć nie umierać. 4 splashe to... Czego jeszcze mi brakuje, no? <laughs> Nic, teraz powinien być winek imo. Jeśli nie będę miał jakiegoś niefarta. Tylko strefa na Fatal Fields. Tutaj nie było lutowane, więc jest git. <laughs> O, 6 splaszy, no. Człowieku. Teraz minimum jeszcze 2 kilki powinny wpaść. Nie ma opcji, żeby tego winka nie zrobić z tej giereczki. Tylko imo bym czwórkę wolał niebieską. Tyle jedynie jeszcze do szczęścia mi brakuje. Ewentualnie Scar, ale Scar to już wiadomo. To już wyższa półka. Tutaj coś jest. Co jest? Nic nie ma.
Nie no, jakie gówno. Jakiś granatnik, jakiś rakietnica? Nie, jakieś gówno mi proponuje. To coś ciekawego? Chyba nie. Źle, źle, nie ta ścianka, dobra. Zdążę. Zdążyłem. Tutaj możemy zabrać jeszcze i ty. Co to było? Ej, strike. A mogę mieć 6. Nie gadaj, że mogę mieć 6. Nie mogę. A, dobra. Lecimy do strefki. Ile stracę HP? A, 6 HP, no to jedno jabłko i bo... Tu jabłka są jeszcze po drodze, więc jest git. Tutaj nie było lutowane. Tu są jabłka. Dawaj to... Dawaj to jabłko. To było zlutowane, dobra. Typ. A już biało. Nie. No do kulki uciekł, no. Ja go nie dogonię. A teraz mam slota na coś. Pytanie na co? Czy tutaj coś wartościowego zostawili? Chociaż wątpię. No nic. No dajcie mi kurwa <laughs> 10 punktów moje do chuja pana. Oj, oj, oj. <laughs> Co żeś ty zrobił, ale... To za całokształt. Bo to się nie banują za toksyczność na Twitchu. Chyba że coś się zmieniło aż tak. 10k punktów w pizdę, oj, oj, oj. Co to? O, granaty od biedy można wziąć. Dużo ammo, jest git. Tylko jakby M4 miał zamiast tego, by było lepiej. Tu jakiś typ był, jakaś bitka. Widzę. No chyba dawno, tu jakiś samolotem w ogóle typ zrobił desant. I skulka tego gościa, co tu mi uciekał. Może on tutaj jest.
Prawie full samolot, więc na razie można nim się ewakuować. Niebieski kałach. Za zieloną emkę wezmę coś innego niż niebieski kałach. No do tego typa. No, żyć nie umierać. Granatniczek. Granatniczek ma lepiej. Ludzie są mniej ogarnięci na granatnik. No nie, właśnie mój kumpel też został perma. <laughs> Ja cię kręcę. Nie, najlepiej się nie wyzywać na Twitchu, bo jeszcze właśnie te są... Widocznie niedawno wprowadzili, bo mi właśnie też tego. Mówię, napisałem dwa razy pokaż dupę i już co nie? I już kurde się srali do mnie. Gdzie ty lecisz, panie? Ale dostał na dziurę. Ty, tam się biją. Nie w strefie. No. Co mi spada, typ? Tu się gdzieś typy biły. E! Magnes był! Gdzie? Gdzie magnes był? Teraz tylko powinien lutę ze snajpy dostać, co nie? Jest zastanawiające, gdzie ten magnes był przed chwilą. Tam jakieś typy się biją. No, jakaś snajpa. Tylko skąd ta snajpa? <laughs> XD. Tam jest jakiś typ. <laughs> Rifciarz. Tutaj jakiś typ. Ale chyba nie do mnie leci. A! A, po troszeczkę to cię... Co ty? Panie kolego. Gdzie jesteś? Panie kolego.
Jezu, uwielbiam granatnik. To takiego śmiecia, co się buduje, zabić od razu. Ja cię kręcę. Ale mam S, byczku. No i ty mi piękne rzeczy przyniosłeś. I stówkę mam. No żyć nie umierać. To jest win jak nic. To nie będzie win, to się zdziwię. Dobra, wpieprzę się na trzeciego. Tak. No tak etyka Fortnite'a okazuje. Dobra, zabij tam typa. Kongo. Kongo TV na mieście dym. U, u. Dobra, reloada muszę zrobić. Ten typ. Ten typ gdzieś tu. Panie! Ja tak się nie bawię. Jest! Dobra, zdążę? Zdążę. XD. Dobra, bierzemy to. Ale jazda, 4 kile znowu. Ale takie mam ity, że powinien to wygrać spokojnie. Tylko strefa. Jedynie co jest nie pode mnie, to strefa. Tylko tyle i aż tyle. Muszę się zastanowić, czy mi się opłaca iść. Opłaca mi się iść chyba przed.
Tam się typy budują, to jest strefa? Nie mam pojęcia. Można się zawsze na trzeciego wbić, no. Etyka Fortnite'a nakazuje prosto. Czy to moja kulka odleciała w ogóle? Swoją drogą. Też mam 6, dobra. Czy tu nikt się nie bije? Nie, to tak z daleka słyszę strzały, dobra. I niech oni się pozabijają, a ja będę miał SC potem. Co będzie tak siedział w tym? Co siedź, gość. A tam typ jeszcze jeden jest. Ci bije z kimś. Albo nie? Dobra, trzeba się zrelokować. Się coś biją. 7 osób nadal, no to jest nieprzychylna sytuacja.
Poczekaj, tylko reloada. <laughs> Beczułka. Grappler. Potrzebuję beczki. Beczułka na później? Nie, i połowa kewa lepsza. Lepiej? Nie. Każdy używa tych grapplerów. Co jest? Są dwa strzały i tam typ jeszcze się zabił z innym typem. I tam krzaczek leci. Dobra, to są trzy typy. Ja mam high ground, oni mogą mi loda robić. Dobra, jest git w chuj. Dobra, dwóch obitych. Tamten biegnie. Bijcie się między sobą, człowieczki. Tak jest. Igrzyska. Trzeba tamtego najpierw tego, bo on ma lepszy widok na mnie. Już trzy typy zostało tylko. Przyszedł do strefy. W sumie to nie takie głupie. Tutaj gdzieś będzie strefa, dobra. <laughs> Ze snajpy we mnie wcelowany, no. Śmietnik jeden. Zostaw tą snajpę, człowieku. I see you.
Jezu. Nie dostaję. Nie ma szans, gościu, że przeżyjesz. No dobra, no to. Seriously. Jezu. Jezu, proste, że tak. <laughs> Ja cię kręcę, ale łatwo, to jest tak, strategia, górkę zająłem i ja miałem takie itemy, że nie mogłem tego przegrać. Ile się zostaje? Miałem 15%. To mało jak za wina z 8 fragami, ale git. No w sumie wyższe rangi to powinno być tak zbalansowane. Ale essa.